Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu państwu. Pan Mateusz Morawiecki tworzy nowy rząd. I ten utwór właśnie stąd.
Ukłony składa znajomym, aż się do ziemi zgina krąg szyjny, zachwala na różne tony. Rząd wytwarzając ponadpartyjny i w każdych drzwiach na start puszcza od taki żart.
Mało nas, mało nas do pieczenia chleba. Tylko nam, tylko nam ciebie tu potrzeba.
Sasin, Kamiński i Błaszczak już go olali w sposób seryjny. Termin powoli się spłaszcza, więc inny utwór motywacyjny przypomniał sobie łeb. Znów w roli głównej chleb. Ten chleb jest twój i mój, więc bracie tyłek rusz, bo kaczor urwie mi łeb starannie wraz z jajami. Ten chleb jest twój i mój, na nowy stołek tyłek złóż. Pan Schreiber Puda i Buda, innych chętnych brak. To taki dziwaczny okaz, suchy by wyleść chciał po ulewie. Dziś rząd formuje na pokaz. Pokiego fleta, tego nikt nie wie. Wie za to każdy i wszędzie, z tej mąki chleba nie będzie.
Dużo nas, dużo nas do pieczenia chleba. Ciebie nam, ciebie nam wcale nie potrzeba.
Długo było, prawda? Przepraszam. To już szybciutko imieniny w takim razie. Dzisiaj mamy środę, 22 listopada i imieniny obchodzą Cecylia i Marek, a także Ernestyna, Filemon, Filemona, Maur, Salwator, Stefan, Wszemił i Wszemiła. Wszystkiego najlepszego kochanym Państwu. Składam życzenia, przysłowie, no może być, gdy na świętą Cecylię grzmi, rolnikom o dobry roku śni.
Nie, rolnikom. <laughs> O dobry roku nietypowe święta. Dzisiaj jest Dzień Kredki i święto transportu wojskowego. Cytat dnia. Basia Bocian, nazwisko znane redakcji, przysłała następujący cytat. Każdy artysta zaczynał kiedyś jako amator. To pan Ralph Waldo Emerson tak powiedział. Natomiast jeśli chodzi o sprawy związane z Bącikiem Kasi, to dzisiaj pani Maria Wróblewska przysłała bardzo fajną grę półsłówek, delikatną, niezwykle i taką pranie w spokoju. Dziękuję Państwu uprzejmie. Do zobaczenia do jutra. Kłaniam się.